Witam Was wszyscy moi przyjaciele na zbiorowej medytacji poświęconej podróży do serca światła lub do serca światła świata, w jakim żyjemy. Jest to medytacja, którą można wykonywać jako codzienną praktykę kończenia dnia, kończenia jakiegoś etapu w życiu lub u schyłku swojego życia. Warto jest przećwiczyć sobie tą praktyczną wędrówkę w ciągu swojego życia, żeby w chwili śmierci móc uwolnić umysł i znaleźć się w miejscu, do którego teraz będziemy podróżować. Przygotujcie się do tego kilkoma głębszymi oddechami. Zaufajcie tej podróży, ponieważ waszym przewodnikiem jest wasze wyższe ja. Ja jestem tutaj tylko postawiony w roli pośrednika. Możecie skupić się na moim głosie, na moim przekazie energetycznym, na mojej intencji. Możecie trzymać się tego głosu jak poręczy. Jeśli cokolwiek się będzie działo niekomfortowego, czy poczujecie zbyt dużą falę gorąca, możecie uchylić trochę otwarcie oczu. Możecie wziąć głębszy wdech i szybszy wydech na takiej zasadzie, żeby trochę uwolnić energii, której będzie teraz przepływało bardzo dużo. Tą praktykę wykonujemy nie tylko dla siebie, ale też dla naszych bliskich, dla naszych rodzin <clears throat> oraz dla świadomości aspektów swoich poprzednich wcieleń, które mogły utknąć gdzieś po drodze i mogły zablokować swoją świadomość gdzieś w zaświatach, w swoich czasach, na swoim etapie. Także ta praktyka ma pomóc wszystkim odnaleźć się w naszym duchowym domu, z którego wyruszyliśmy i który mamy w sobie. <clears throat> Także zaczynamy. Zamknij teraz oczy, zrelaksuj się, o niczym konkretnym nie myśl, niczego się nie spodziewaj, na nic się nie trzeba przygotowywać. Po prostu zajmij się aktywnym słuchaniem i spokojnym siedzeniem. W ten sposób koncentrujemy swoją uważność na tu i teraz, na swoim oddechu, na swoim ciele, na myślach, które przepływają przez nasz umysł.
Teraz synchronizujemy swoje umysły. Pojawia się jedna myśl o jednym punkcie. Może być to obraz kryształu, który wysyłam teraz Wam w swoim umyśle i możecie dotknąć go swoją myślą, jaki jest ten kryształ. Kryształ powoli powiększa się, rozświetla się, ogarnia wszystko, czym jesteśmy i tak jakbyśmy przenosili się do wnętrza kryształu swojej duszy, każdy swojej. Lecz jej wyższy wymiar to jest jedna boska, duchowa jaźń. I teraz tam się udamy. Nie przenosimy się myślą w żadne konkretne miejsce, tylko penetrujemy swoje wnętrze. Wchodzimy do swojego wnętrza przez swoje serce, przez swoje odczuwanie. I przez czubek głowy, przez kanał centralny, przez złoty promień światła możemy dostać się do swojego wnętrza, do tajemnej komnaty swojego serca, gdzie płonie troisty płomień świadomości Chrystusowej, a u jego podstawy znajduje się gorejąca perła, która jest połączeniem z naszą boską świadomością, iskra naszego życia. I teraz na niej się skoncentrujemy. Wchodzimy w nią myślą coraz głębiej, coraz bardziej otacza nas to kryształowo-perłowe światło naszej boskiej świadomości, aż znajdziemy się w sercu naszego boskiego Jam jest, które nie jest żadną postacią, jest rodzajem czystej wibracji bezwarunkowej miłości. I teraz wraz ze swoim boskim Ja udamy się do domu, do siedziby wszystkich boskich Ja, całej ludzkości, do serca światła tego świata. Nie musimy projektować sobie żadnego obrazu, nie musimy wyobrażać sobie żadnej galaktyki, żadnego ruchu, żadnego przemieszczania się. Jest to po prostu ogromne zbiorowisko świetlistych świadomości, których jesteśmy częścią.
Jest to miejsce, z którego przyszliśmy na świat. Jest to centrum sterowania losami całej ludzkości. Jest to również centrum planowania naszego życia, naszego istnienia jako człowiek na ziemi, we wszystkich jego przejawach, ze wszystkimi konsekwencjami, we wszystkich swoich wcieleniach. Poczujmy chwilę bliskość tego miejsca, jaka towarzyszy naszej duszy. Otwórzmy się na przepływ informacji z pamięci przedurodzeniowej, na tyle, na ile jest w stanie przyjąć to i zaakceptować w tej chwili nasz umysł. I z tego punktu wysyłamy promień światła do swojego życia w postaci znaków, w postaci przewodnictwa, w postaci wszelkiej pomocy, która jest nam potrzebna we wszystkich momentach, we wszystkich trudnych sytuacjach naszego życia. Tam, gdzie gnębiła nas choroba, depresja, smutek, rozstanie, dajemy sobie czysty przekaz światła, że to wszystko minie. To wszystko jest tylko złudzeniem, projekcją. Nie przywiązujmy się do żadnej części swojego życia, czy tej negatywnej, czy również tej pozytywnej, ponieważ one wszystkie przeminą. One wszystkie są tylko obrazem nas samych, jak lustrem, w którym chcemy się przejrzeć, sprawdzić, kim naprawdę jesteśmy i wybrać, kim naprawdę chcemy być. I teraz poświęćmy chwilę uwagi momentom śmierci we wszystkich swoich wcieleniach. Wszędzie tam, gdzie wydaliśmy ostatni oddech, ostatnie słowo, ostatnie spojrzenie i ostatnie westchnienie. Tam nasze wyższe ja wysyła przewodnika. Tam nasze wyższe ja jest z nami w tej sekundzie po to, żeby przeprowadzić nas do tego miejsca, z którego przyszło nasze życie, nasza świadomość. W każdym momencie otwiera się świetlisty portal światła naszego serca. Z wielkim współczuciem i miłością jesteśmy prowadzeni z powrotem do naszego duchowego domu.
I sprawdźmy teraz, czy wszystkie aspekty naszej duszy z poprzednich wcieleń zostały przyciągnięte, zostały sprowadzone z powrotem do domu. Aktem swojej woli sprawmy, żeby tak się stało. I przyjmujemy, że tak się stało. I z wdzięcznością i radością teraz możemy pomóc wszystkim swoim bliskim, którzy są dla nas ważni w tym życiu i którzy byli naszymi rodzicami, dziadkami, braćmi, siostrami, przyjaciółmi w tym życiu i w innych życiach, poprzednich bądź w przyszłych, ponieważ istniejemy poza czasem i przestrzenią. Istniejemy jako projekcja wielkiego centralnego umysłu naszej wszechświadomości. Dlatego docieramy do wszystkich tych aspektów dusz naszych bliskich i wysyłamy im ten sam promień zaproszenia, powiadomienia, ściągnięcia ich z powrotem do domu, jak promień latarni świadomości. Odzyskujemy ich duszę, zwracamy im ich pewność siebie, ich wiarę w boską świadomość, w boską twórczą moc likwidowania przeszkód, likwidowania cierpienia i jego przyczyn. I wszystkie te dusze wracają do połączonej wszechświadomości, po to, by tak samo jak my wysłać promień do aspektów swoich poprzednich wcieleń i do swoich bliskich i przyjaciół, żeby ich uratować, wybawić, przeprowadzić, przywrócić do pierwotnej świadomości, do miejsca, w którym wszyscy umówiliśmy się na spotkanie po tej ziemskiej, dziwnej przygodzie, po tej podróży, która miała nas uwznioślić, która miała nas zespolić, która miała nas zredefiniować, która miała nas wspomóc rozwiązaniami i całą niezbędną wiedzą, którą tu zdobyliśmy na temat nas samych, na temat umysłu, uczuć, pokonywania przeciwności, na temat relacji, na temat rozwoju, na temat marzeń, samorealizacji.
I teraz cała ta esencja nagromadzonej mądrości, miłości i mocy rozpala się w naszym duchu w potężną iskrę boskiej świadomości Jam jest. I obecność tej świadomości koncentruje się w jednym małym punkcie, jednego ziarna lotosu wyższej świadomości, który w postaci pięknej białej perły jest w tej chwili zakotwiczony w naszym sercu. Ta perła spłynęła do nas jako iskra życia boskiej świadomości przed wcieleniem i zawsze jest z nami obecna. Czeka tylko, aż poświęcimy jej uwagę i skoncentrujemy się na niej, żeby mogła wykiełkować w postaci kryształowej świadomości i spełniła się w formie diamentu naszego serca, który ma objąć cały ten świat, wszystkie światy i przestrzenie, do których zmierzamy, do których dążymy, w których będziemy istnieć. To jest najczystszy obraz nas samych, naszej moralności, naszej duchowości, naszego samostanowienia. To jest droga do naszego wielkiego wyzwolenia dla całej ludzkości i dla wszystkich czujących istot. Zapieczętujmy teraz ten obraz w swoim wizerunku pierwotnej myśli najwyższego stopnia mistrzostwa, jaki zapragnęliśmy zrealizować na tej ziemi. Nasz pierwotny mistrzowski wzorzec energetyczny zawiera to ziarno, które zabraliśmy ze sobą z poziomu wszechświadomości, by pomnożyć je w postaci naszych wszystkich wcieleń i dokonań, wszystkiego tego, co zgromadziliśmy w tym życiu. I teraz ten obraz wypełnia się treścią, wypełnia się naszą wolą, wypełnia się nami samymi. Jesteśmy właśnie tym.
Niech tak się stanie. Przyjmujemy, że tak się stało. Możemy teraz powolutku otwierać oczy, poruszać szyją, głową, ramionami i wracamy do swojej normalnej wibracji, normalnej częstotliwości, normalnego oddechu, normalnego, choć zmienionego stanu świadomości, ponieważ wszystko to, co się stało, jest prawdziwe, jest realne, jest rzeczywistym faktem, jest częścią nas samych i kiedy potrzebujemy, możemy wrócić do tego miejsca, możemy powtórzyć tą medytację, możemy podzielić ją sobie na części lub rozwinąć jako praktykę swojego codziennego umierania i odradzania się w swoim boskim wzorcu. Dziękuję Wam za udział w tej praktyce, dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w miejscu, w którym się wszyscy spotkamy. Ahoj!